Witam was wszystkich w nowej serii z Minecrafta Survival. Dzisiaj rozpoczynamy serię i będziemy po prostu robić wszystko podstawowe na początek. Dobra, chłopaki, zabijcie tego kurczaka. Zabijcie. Będzie jedzenie na początek. Ja idę pozbierać drewno. Hubert, pozbieraj dirta.
Dobra.
Ja. Dobra, spokój już. Już chill bomba. Ja słyszałem, że coś wybuchło.
Nie.
Gdzie wy jesteście w ogóle?
Ja jestem gdzieś u góry.
Ja, Hubert co spadł. Dobra, Hubert, wyłaź. Hubert, gdzie jest? Patrz! Hubert zginął! Zabił go pająk.
Nie. No czekaj, dobra. Bo ja przez przypadek tam spadłem.
Ja też drzewo. Dobra, no to na następny raz wbijaj tutaj do nas. Dobra. Zbudujemy jakiś domek, czy szukamy jakiegoś lepszego miejsca na domek? No.
Nie wiem.
Ja bym szukał lepszego.
Ja idę drewno zbierać.
No dobra. Ja też. Dobra, ja już zebrałem siedem drewna już.
Ja mam
No dobra.
Dobra.
Jeszcze tam dodam. Dobra. No. Nie ma się czego śmiać, chłopaki. Spokój, spokój. Spokój.
Chyba mnie na pewno.
Tak.
Czemu?
No dobra, już spokój. Już nie myśl o niczym śmiesznym. I... Dobra, sorry. Dobra, przestańcie już. Z powagą, Hubert. Lecimy. Dobra, ja... Spokojnie. Już spokój, już spokój. O kurde, położyłem drewno. Dobra, nieważne. Dobra, Hubert, przestań, przestań, Hubert, przestań.
No ludzie.
Już jesteśmy i no ja już sobie tutaj drewno zrobiłem. Nawet patyk wziąłem. Ja, dobra, ja zrobiłem crafting, okej? Okay? Jak to się robiło, ej? Ej, nie pamiętam, jak się crafting robiło. <laughs> Inaczej pamiętam, tylko nie pamiętam, jak tutaj... Ja jestem jakimś totalnym noobem. Ej, jak to się ten... Chill bomba. Dobra, mam crafting. Mm. Postawię crafting dopiero w domku, dobra? Gdzie jesteście? Hubert, gdzie jesteś? Ja Huberta na niku nie widać. Gdzie jest? Ja. Dobra, idziemy tam do niego. Szukamy jakiegoś lepszego miejsca, Hubert, chodźcie. Hubert, kopię, ja biorę. Ale łóżka to zrobimy jak ten. Dobra, zbierajcie drewno, bo to najważniejsze do domku. Ja mam czterdzieści cztery już, więc... Spoko. Weźcie, zabijajcie zwierzęta, bo na jedzenie. Dobra.
Ale
Dobra.
Dzięki. Skraftuję, tylko czekaj. Dobra, chodź, ile drewna mam. Chodź, chodźcie, szukamy.
Ja mam osiem.
Dobra, szukajcie ten. Dobra, chodź, gdzie ty jesteś? O, dobra, widzę ciebie. Chodź, Hubert, za nami.
Czekaj.
No, poczekaj na Huberta, poczekaj na Huberta. Dobra, chodź tu, Hubert. Dobra. Uważaj na pływanie, bo możesz się utopić. Ej, uważaj tutaj, tutaj uważaj. Dobra, chodźcie gdzieś w lesie najlepiej, żebyśmy mieli dostęp do drewna. Hubert zapłynie dopiero. Czekajcie, poczekajcie. Tutaj? Nie. Tutaj byśmy musieli wykosić i byśmy mieli miejsce dosyć na dom.
Było tak fajnie.
Czy na górce gdzieś?
Albo gdzieś
Robi się, słuchajcie, robi się już ciemno powoli.
i jezdza, że
Dobra, dobra, chodźcie za mną, chodźcie za mną. Tutaj. Dobra, dobra, chodź za, chodź za Steve'em, chodź za Steve'em. Dobra, nie wiem, no jest już, no chodź na, chodźcie tu na górę. Chodźcie, w ogóle zbudujemy jakiś mały domek, chociaż przed potworami na noc, co? Dobra, gdzie jesteś? Poczekajmy na Huberta, bo on zginie. Szybciej, Hubert, bo zginiesz.
Czekaj.
Dobra, jest Hubert. Dobra, to zbuduj. Dobra, ja idę wykopywać tutaj. A bo w ogóle macie crafting? Ja wam potworzę miecze. Poczekajcie.
Perfect time to say goodbye. When I come back like Jordan, we in the four five.
Okej.
It ain't to play games with you, it's to aim at you.
Okay.
Probably name you. If I owe you, I'm blowing you to smithereens.
Dobra, poczekajcie, macie tu miecze. Ej, Hubert.
Sucker, take one for your team. And I need you to remember one thing.
Masz tu miecz obok siebie.
One thing. I came, I saw, I conquered.
Dobra. Ej.
From record sale to sold out concerts.
Poczekaj. Poczekaj, bo wyrzucam.
You want this encore? I need you to scream till your lungs are sore.
Masz, masz. No musimy bronić na razie terytoria, bo będą potwory. Dobra, jakby coś, to mam trochę tutaj mięso. Ja też właśnie zrobię coś. Dobra, ja wykopię trochę dirta, a wy tutaj y, brońcie. Ja wykopię. No nie, na razie lepiankę robimy, żebyśmy przetrwali. Tak? Kto idzie? Kto idzie? Creeper jakiś czy coś? Ja idę tam też do ciebie. Kto tam był? Zabiłeś? O cholera, to jest ten. Dobra, zabiłem go. Tylko jestem trochę ranny.
Dobra, mam.
Jestem ranny, jest. Szybko, szybko budujemy, chłopy. Dalej, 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 bo przyjdą.
Dobra, patrz. A, muszę zabrać.
Dobra.
Czekaj, muszę,
Dobra, już jesteśmy po chwilowej przerwie technicznej.
muszę zabrać ten.
O, sorry! Dobra, to, to drzewo zostaw, to drzewo będzie naszym takim domku.
Dobra, dalej, wykopuj więcej, wykopuj więcej, żeby te bąki nie przyszły. Masz tego? Masz dirta? To weź buduj tam już ściany. Uważaj, no nie bijcie się!
Ay, ay.
Nie, ja, wy, ja zrobię nam drzwi, poczekajcie.
Los pongo a bailar la pelúa, el que no baile que lo despelucan. Hijo de puta no me cuquen, lean los números pa' que se eduquen.
Tu będą drzwi, patrzcie. Tu będą drzwi.
Yo no hago canciones, hago himnos pa' que no caduquen.
No tutaj, no, tylko zabuduj to. No, trochę lipa zrobiłeś, bo powinno być wymiarowo.
En este género yo fui un Hadouken.
Poczekaj, ja to zakopię. Oddaj mi wszystkiego dirta. Musisz przytrzymać na dirta w ekwipunku, żeby wyrzucić.
Ey, y se extinguieron como los dinosaurs. Antes que me apague se apaga el sol.
Poczekaj, poczekaj, bo chyba się trochę nie rozumiemy.
Subimos y rompimos el ascensor. El prepa que les tiro Barbasol. Maldito conejo.
Dobra, już, już.
Ahora lo miro de arriba y de lejos.
Yy, dobra, będzie, będzie.
Ey, no contesto D M, no.
Chodźcie, jest domek. Dobra, będzie. Odejdź.
Hablen con mi meneo, pero él también va a pichar.
Odejdź. <laughs> Sorry, dobra.
Te juro que yo no me quise embichar.
Mamy. Tylko poczekajcie. Tu i tu, dobra, będzie.
Ey, le metí hasta mi crush. Shh, ya me aburraste chichar.
Nie, bo tu nikt raczej nie wejdzie, jedynie pająki.
Y casi soy mili sin usar Richard. Yankee se retira y vamos a switchar.
Poczekajcie, ja idę na zwierzęta.
Voy a ser el jefe, me van a fichar. Mi nombre por siempre se va a escuchar porque estoy en mi peak.
Uważajcie tutaj na ten. No, fajnie, fajnie. Uważaj tu, uważaj.
Estoy en mi peak.
Dobra, Hubert, też uważaj.
Soy un rey, campeón, Booker T.
Dobra, myślę, że odcinki będą mieli, miały po piętnaście minut.
Ey, ey, estoy en mi peak. Ey, estoy en mi peak. Ja.
Tak wyjdzie.
Mírame lo que me convertí.
I oczywiście pamiętajcie o subskrypcji kanału, bo byłoby mi bardzo miło, jakbyście zasubskrybowali i byli ze mną przez całą serię.
Le molesta mi premio de compositor, pero es que ya nadie compone, ninguna de esta gente escribe en sus canciones, eso no se emocionen. El disco más vendido de este puto año.
Jak coś, to zeżarłem sobie jednego kurczaka, bo byłem, no wiesz, mamy.
Lo llevé para la escuela, todo el mundo tratando de hacerle secuela.
Zobaczcie, ile wy macie z tych mięsek.
Siguen en la fila, nadie se me cuela.
Ile masz mięsek, Hubert?
Ay. Chequi Morena, Chequi, Chequi Morena, eh.
Co?
Bad Bunny se llevó todos los premios y el cabrón ni fue.
No, co masz? Jest creeper? To uważaj.
Ustedes pagando pa' irse virales, yo pegando temas sin hacerle promo.
To z... dajcie mu wybuchnąć, tylko żebyście nie zginęli.
La gente se pregunta cómo desde chamaquito, ¿sabes cómo somos?
Hubert, uważaj, bo ty jesteś na pierwszym froncie. Wybuch? To zbieramy dirta, zbieramy di- ja idę zebrać dirta.
Nunca pido tranqui.
Dirta mam sześć chyba.
Dobra, spokojnie, chodźcie, wracamy do domu, chodźcie, wracamy do domu.
Yo soy Coco, ustedes Baking. Booker T tirándome un breaking, estoy en mi peak, cabrón.
Uwa- chodźcie! Bo szkielet!
Y voy a seguir en mi peak, cabrón.
Ej, gdzie jest dom? Gdzie jest dom?
Ey, soy un rey, campeón, Booker T.
Szybko, szybko! Szybko, szybko, dalej!
Ey, estoy en mi peak, ey, y voy a seguir en mi peak, ey, ey.
Szybko! Szybko, Hubert! No dalej, chodź! Czekamy na niego! Dalej, dalej, dalej! Dalej!
Mírame, que tú qué, que tú qué, nah, nah, cabrón, tú eres feca.
Co? To szybciej, szybciej! Dalej, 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 dalej! Dawaj, dawaj, dawaj!
Ey, ey,
Wow, sorry! Chciałem zamknąć.
ey, ni voy a frontear, dale repeat, cabrón.
Ktoś chce jedzenia? Chce jedzenia? Ja, ja nie mam.
Poczekajmy do ranka może.
Ja nie mam właśnie jedzenia.
To ci wyrzucę.
To robimy cięcie i ranem się widzimy. Już jesteśmy po kolejnej przerwie. Dobra, chłopaki, chodźcie, tutaj ścinamy drewno.
Dobra, to
Tylko uważajcie na moby. Dobra, ja idę, ja idę w ogóle. Ja idę, słuchajcie, ja idę, ja idę szukać jakiegoś mięsa, bo nie mamy.
ja mam baraninę.
Tak? Przydałoby się, bo ja już trochę głodny jestem. No, ale to... A wy ile macie tych mięsek? Hubert jeszcze nie, a ty? Masz ile mięsek?
Ja nie mam.
A dobra.
Dobra, zostało.
Ale nie, patrz! Tyle! Tego, tego ile macie?
To już mam wszystko.
No ja nie mam właśnie. Mam jednego i pół mniej. Więc jak będę bardziej głodny, to mi dać najwyżej. Creeper! O kurde, Creeper jest blisko! Uważajcie, bo domek może wylecieć! Creeper. Tam jest Creeper! Dobra, ja idę do niego, poczekajcie. Tam jest na, na wzgórzu jest. Poczekajcie, tam paruwa tam jest. Uważaj, uważaj, uciekaj. Po domku! Domek nam...
Nie, dobra.
Domek!
Odbuduję.
Poczekaj, odejdź, odejdź, odejdź!
Odbuduję.
Odejdź, odejdź!
Dobra, idziemy stąd.
Nie, chodźcie, chodźcie tu, chodźcie tu. Ja muszę coś zjeść, dajcie, wyrzućcie mięsko. Mam dwa D. <laughs> Ale wybuch.
Dobra, wyrzucę.
Wybuch nam tu.
No.
No. No.
Tak ci wyrzucę.
Dobra, ale gdzie, dobra, dobra.
Patrz.
Ja idę zjeść, ja idę zjeść, ja idę zjeść.
Jak to mogę to...
A ja?
Ja. Ej, ale <laughs> się wybuch sobie w ogóle.
Ja.
Kto go ten obijał? Ej, bo mnie pająk goni.
Ja nie. Chodź tu szybciej.
Dobra, ja go zabiję raz.
Zginąłeś?
Tak.
Nie, no nie.
A widzę.
Zgin ten, zniknął ci ten, zniknął ci nick przez chwilę i myślałem, że zginąłeś.
Nic nie
Ej, zostawiamy ten dom, czy go burzymy później?
zostawiamy.
No, tylko crafting weźmiemy.
No, drzwi.
Znaczy drzwi, ja mam jeszcze dwie pary, to spoko.
Dobra. To to jest trochę trudno zrobiłem.
O kurde, ja myślałem, że to jest wilk. A, a ja mam kości, byśmy mogli wilka oswoić. Mam kości po szkielecie jeszcze.
Czekaj.
Dobra, myślę, że już drugi dzień nagramy później, bo trochę już czasu minęło.
Dobra, dwadzieścia minut. To jest taki długi.
No, spoko, spoko. Czyli Hubert wpadł! Poczekaj, Hubert, wykopię ci. No, tu, tu, szybko!
O nie, creeper.
O! Hubert! Hubert!
Ale... Widzę.
Ile masz serduszek?
Nie, cały.
Dobra. Nie, bo był w wodzie i mu nie zadał.
Ej, bo mi ten, yy, się...
Co?
Musimy coś...
Szybciej, uważajcie na te creepery, bo one tam...
Idę na łowy, bo na łowy ten.
Ja też, bo...
Znowu idę.
Ja też idę na łowy. Dobra, to ty, Hubert, tam zostań w domu. My idziemy na łowy. Creeper! <laughs> Dostałeś damage? Dobra, bierz patyk tam z góry.
O, mamy ten!
Co? Dobrze. Zasiejemy. Musimy motykę zrobić.
Wracajcie.
No wracamy właśnie. Robi się jasno! Dobra wiadomość.
Nie.
Będziemy spierdzielali powoli, to ja idę wykopać crafting tutaj. Ja jestem głodny tutaj w tej grze, a wy? No odejdź!
Nie, to
To wracaj szybciej, bo zaraz spierdzielamy. Zaraz się ewakuujemy. Dobra. <laughs> Chodź tu szybciej, zanim cię coś zabije.
Ja będę w domu.
Szybciej, szybciej. Jeden, jedno życie? A co? A ile? Dalej! Szybciej! Ja też mam bardzo mało tych... Dobra, szybciej spierdzielamy z góry, chodźcie! Za mną! Spierdzielamy. No za mną, no! Widzisz, Nick? Chodźcie szybciej tą wodą. Ja już...
Było jedno serduszko.
No ja też nie mam, musimy sobie po prostu nałowić. Chodźcie na ten, na zimowy. O, jest tam szkielet. Nie, tam jest jakiś kurde topielec. Podejdziemy do niego, on może coś wydropić. Ma łuk! Jest łuk! Jest łuk! Nie, nie ma łuku, ale... Dobra, chodźcie. Szybciej, no bo nie mamy w ogóle jedzenia. O, jest królik. Aha, i nic mi nie dał. Dobra, chodźcie za mną, chodźcie za mną. Bo ja, ja zginę zaraz. Ja będę musiał chyba jeść normalnie surowe, bo... Ale nie! Znaczy takie z zombiaka ja mam tylko. Ej, fajnie było wioskę, jakbyśmy znaleźli. Bo wioska by się przydała nam. Ja też. Ja też. No dobra, no. Jest kurczak! Co? Świnie? Co? No to zabijaj. Dobra, ja mam skóry, tutaj mięsko. Jedno. To ja.
Ja ja ja
Mogę ja zjeść? Mogę ja zjeść, czy nie? Dobra. Łe.
ja zrobię tą skórę i sobie wejdę w
No dobra. Ej, ile macie? Bo ja mam... Mi, ja mam cztery już ten. Ja mam cztery na minusie. Ej, no gdzie wy jesteście, chłopaki? No chodźcie tu. No chodź tu! Tu, Hubert. A gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Dobra.
A dobra, to jeszcze obok, dobra.
Dobra, dobra. Spokojnie, spokojnie. Nie ja. Są owce!
Tak?
Owce dwie! Dobra, jedna zginęła. Mam jedną.
You already know.
Bierzcie drugą. Bierzcie drugą.
Tak? Już jadę.
O kurde, dobra, bierzcie owce, ja biorę świnię. Bierzcie owce, ja biorę świnię.
It's not paranoia. It's the Usos.
O, ale, ale mam dużo mięsa. Chcecie? Ej, chcesz, Igor? Bo mam cztery mięsa. Pięć znaczy się.
Wełnę mam białą i ja.
To daj mi, będę miał dwa.
Dobra, to chodź tu.
A ile potrzebne jest?
Chodź tu, dalej. Tu za mną, tam jest Hubert.
Gdzie?
Tu. Dobra. Odejdź, Hubert, odejdź, Hubert, bo to... Ej, stój. Masz.
Mam rośliny.
Właśnie ja idę.
Znaczy jedną.
A ty se tam zjedz.
Mlecz!
Dobra. Dobra, mam dwa płaty skóry.
Ile
I wiecie co widzę? Krowę. Dobra, to zaraz budujemy ten, czy szukamy wioski?
Ile odcinek trwa?
Yy, piętnaście minut. To...
piętnaście, nie?
Nie no, tak dwadzieścia.
No.
No bardzo. I od razu drugą część nagramy, co wy na to?
Tam tak trzy
No, jeżeli nam czas pozwoli. I pamięć mojego telefonu. Dobra, chłopaki, to idziemy tam na górę. Idziecie?
Nie, dobra.
Dobra, ja mam w ogóle tam trochę wełny. Dobra, chodźcie, szukamy jakiejś polanki, żeby się budować. Tutaj? Budujemy tu dom?
Możemy.
Tak, bo tu jest dużo dosyć drzew wokół, co wy na to?
A z tego budujemy? Z ziemi?
Nie.
Z tego?
Patrz. Tego to ja, znaczy nie, no żartuję. Yy, z desek normalnie, tylko wiesz.
Ja nie mam desek.
No spokojnie, spokojnie. Dobra, poczekaj, zostawię.
Czekaj, ja idę tam gdzie...
Dobra. Kurde, <laughs> nierówno. Dalej zabijaj.
Nie?
Zabijaj i skrzynkę też zrobić? Żebyśmy mieli jakieś schody?
Schody.
A nie ten.
A
Robimy podłogę czy walić? Czy ja bym podłogę zrobił tak jakoś, nie wiem. No ten. Patrzcie, jak będzie wyglądał domek nasz. Prototyp.
Cześć.
Prototyp taki.
Mogę.
Patrzcie, prototyp nasz domu. I będziemy musieli...
Ja świnkę mam.
Będziemy musieli przepalić na ten, będziemy musieli przepalić trochę tego. Trochę piasku, żeby zrobić tego.
Yy,
Patrzcie na nasz dom w ogóle. To! Bierz!
Owca.
Dobra.
No.
Przepraszam bardzo, ale... I trochę wybuchło tutaj. Dobra, trochę powoli.
Dobra.
To normalnie zrobię w montażu, yy, ile razy powiedziałem chłopaki.
Hmm.
Czemu nie? Będzie dosyć...
Aha ta.
Ale kurde.
Young Rudzix.
Ej, akurat! Już nie mam desek.
Wiadomo, że jestem gangsterem, ale tym razem będę miękki, jak parówka.
Patrzcie, nie udało się zrobić. No wiesz, taki podstawowy dom.
Nie jestem prestiżowy, jeśli zakładam krawat, to kartonowy.
O, nie mam deski. Ej, zbierajcie trochę tego desek.
Jeśli piję szampan, to piccolo brzoskwiniowy.
Ej, no znowu się robi ciemno.
W szafie mam jedną parę spodni zapasowych.
Tylko teraz nie podchodźcie do domu z creeperami, dobra?
Nie marzy mi się. W drogim hotelu pobyt, rozbijam namiot na polu kempingowym.
Dobra. Druga noc już będzie w drugim odcinku, bo mamy osiemnaście minut już.
Nie kolekcjonuję kart kredytowych, mam portfel pełen wspomnień starych i nowych.
Tak? To zaraz robię skrzynię i ten.
Niestety mam jedną z rzeczy markowych, to marker.
Zaraz zrobię skrzynkę i...
Z górnej półki sięgam jedynie po tarkę, tam ją trzymam. Na światach sportowym autem nigdy się nie zatrzymam. Wiesz czemu? Bo nie mam prawa jazdy.
Zrobiłem jedną skrzynkę. Chodźcie no tutaj.
Nie chodzę do restauracji na śniadanie, nie robię zdjęć z pięknym jedzonkiem na Instagramie, nie siedzę na Majorce z drinkiem w porcelanie, jem pizzę z sosem czosnkowym siedząc na tapczanie.
Patrzcie. I wkładajcie do skrzyni wszystko. Tutaj. Znaczy nie wszystko, co macie, ale jedzenie.
Nie jestem prestiżowy, takie mam podejście, nie trzymam do góry głowy, a w chmurach częściej wożę się samochodem zabawkowym po mieście, wolę w inny sposób odnajdywać szczęście.
Dach zrobimy z czegoś innego, czy też z dech? Ja tu wrzucę też jedzenie, poczekaj.
Takie mam podejście, nie trzymam do góry głowy, a w chmurach częściej jem kebaba w cieście.
Tam jest jedno zgniłe, więc nie bierzcie tego zgniłego.
Nie mam butów par dwieście, wolę w inny sposób odnajdywać szczęście.
Ziemię, no możesz dać, przyda mi się jakieś.
Nie pachnę pod pachami perfumami, chodzę w skarpetkach z żółtymi kaczuszkami, nie chwalę się przed kolegami nowymi butami, to wcale nie dlatego, że nie mam kolegów.
Tak, tak, takie niepotrzebności właśnie. Mamy dziewiętnaście minut czterdzieści sekund nagrane.
Nie ma co brać życia na poważnie, lepiej poszerzać swoją wyobraźnię.
Dobra, ale chłopaki, mamy dziewiętnaście minut czterdzieści sekund nagrane.
To co cieszy można znaleźć dookoła właśnie, tylko trzeba się rozejrzeć uważnie.
<laughs> Dobra, nieważne. Ale no to jak? Kończymy odcinek powoli? Czy nie?
Cieszę się, gdy noszę